Jak budować więzi? Zmierzcha. Ja siedzę sobie w oazie naszej i toczą się we mnie pewne myśli, ponieważ dużo osób w internecie zadaje pytanie, jak budować więzi, co jest taką jedną z najważniejszych rzeczy w życiu, ponieważ dobre więzi gwarantują nam to, że dobrze nam się żyje, że mamy wokół siebie ludzi, którzy są nam bliskimi. I w pierwszym momencie budzi się we mnie taka myśl, że nie da się dać takich bardzo ścisłych wytycznych, ale potem, po głębszym zastanowieniu, przyszły mi pewne myśli i chcę w tym cyklu te myśli zawrzeć, bo wydaje mi się, że żeby dobrze przeżyć życie, trzeba mieć dobre więzi i uczyć się je budować. I myślę, że pierwszym takim krokiem, który możemy wykonać, każdy z nas, żeby z kimś zbudować więź, czy to z nową osobą dla nas w życiu, czy już z kimś, z kim żyjemy dłuższy czas, to spróbować posłuchać historii jego życia. Zachęcić osobę do tego, żeby nam opowiedziała różne historie, po to, żebyśmy mogli poznać dzieciństwo, młodość, dorastanie, chwilę szczęścia, chwilę rozpaczy, najlepsze momenty w życiu, najgorsze momenty w życiu, żeby poznać, żeby zobaczyć, co jest brakiem. To, co buduje więź, to umiejętność uzupełniania braku w drugiej osobie. To jest umiejętność opowiadania o sobie, by druga osoba mogła zobaczyć, co jest moim brakiem. I myślę sobie, że dla mnie w życiu najtrudniejsze było przyznać się do pewnych potrzeb. Dla mnie to było wstydliwe i trudne i powiedzieć, że coś chcę, że za czymś tęsknię. Bałam się niezrozumienia, wyśmiania albo zbagatelizowania moich jakichś takich potrzeb i dojrzałość w moim życiu przyszła właśnie przez to, że ja zaczęłam mówić, co ja chcę, w jaki sposób ja chcę. Zaczęłam myśleć o tym i nazywać to w sobie. I w momencie, kiedy spotykam się z ludźmi, jestem w stanie się z nimi na tym poziomie komunikować, że będąc już bardzo dorosłą osobą, wiem, co jest moim brakiem i nikt tego braku nie musi we mnie odkrywać, jest mi łatwiej budować więzi. Ale wracając do tematu, jak zbudować więź, na przykład w małżeństwie już, zacznij od wysłuchania historii, od tego, że pojedziesz ze swoim małżonkiem czy też małżonką do miejsc, które były czasem dzieciństwa, do miejsc, które obudzą wiele wspomnień, po to, żeby lepiej poznać. Słuchajcie, ludzie sypiają ze sobą, ludzie mają ze sobą dzieci, a nie znają swoich historii i nie wiedzą, co jest ważne i co jest brakiem w życiu drugiej osoby. Budowanie więzi zacznie się od tego momentu, kiedy zechcesz wysłuchać czyjejś historii. Bodajże Księga Ezechiela mówi o tym, że każdy człowiek Potrzebuje być wysłuchany i usłyszany. I jest to dobry początek do tego, żeby budować więź. Więc najpierw wysłuchaj. I oczywiście teraz padną pytania, ile czasu mamy słuchać? No to Wam powiem, bo wiem, że lubicie takie odpowiedzi. Rok. Rok słuchać historii osoby, prowokować osobę do historii, dawać się wygadać, przywoływać poprzez zdjęcia i poprzez wspólne podróżowanie do miejsc. Naprawdę pomoże nam to zbudować głęboką więź między sobą. Więc zapraszam Was do tego, żeby tego życia nie zmarnować. Zapraszam Was do dróg budowania więzi ze sobą. Właśnie w taki sposób. Pamiętajcie tylko jedną rzecz. To nie są rzeczy, które dzieją się szybko. Na to trzeba trochę czasu.